Hej, hej, witajcie, ja jestem Generałek, a to, moi drodzy, jest kolejny Generalnie, czyli materiał podsumowujący jakiś okres czasu. Tym razem chodzi oczywiście o tę przerwę od materiałów na kanale. Przepraszam za to, że ona miała miejsce, po prostu zaczęła się sesja egzaminacyjna, musiałem się uczyć zamiast po prostu, no nie miałem czasu nagrywać, musiałem wszystkie przedmioty pozdawać, jakie tylko mogłem na swoich studiach, żeby no móc kontynuować naukę. Niestety nie udało mi się jednego przedmiotu zdać, aczkolwiek jego już nie zdałem w środku roku, w środku semestru, a to dlatego, że po prostu tam zabrakło mi punktów, żeby ten przedmiot zdać. Ale nie przejmuję się tym zbytnio, bo prowadzący był beznadziejny, no i połowa kierunku też nie zdała, ale poza tym zdałem wszystkie przedmioty, więc jest bardzo, bardzo dobrze. No i oczywiście dzięki temu przeszedłem na kolejny semestr. Będę musiał na jakimś jednym z kolejnych semestrów zdać właśnie po raz kolejny ten przedmiot, którego nie zdałem. Wziąć sobie kurs poprawkowy. No ale to nic, jeśli faktycznie połowa kierunku nie zdała, nie mam pewności czy dokładnie 50, to powinniśmy mieć nawet ten kurs za darmo. Miejmy nadzieję, bo inaczej będę musiał zapłacić tam stówę czy dwie niestety. No ale tak, udało mi się wszystko zdać na szczęście. Niestety nie mogłem od razu po zdaniu wszystkiego zacząć nagrywać, a to dlatego, że po pierwsze niestety nasz pies musiał zostać uśpionym. No po prostu został uśpiony, no i oczywiście trochę była mała taka żałoba w domu. No i jak łatwo się domyślić, załatwiliśmy już sobie nowego psa, mamy go od tej soboty. No i jest to jednak taki, nie są szczeniakiem, on ma już 5 miesięcy, ale nadal, no wiecie, zachowuje się trochę jak szczeniak, wszędzie biega, wszędzie szczeka, dlatego też ktoś musi go pilnować cały czas, a tylko ja jestem tak naprawdę w domu cały czas, więc to ja zazwyczaj muszę się nim zajmować, aczkolwiek jest to w miarę trudne, ponieważ jakby jestem jedyną osobą, która się z nim tak naprawdę nie dogaduje. Jeszcze, no oczywiście nie ma zaufania do obcych osób, ale jak tylko kogoś powiedzmy odrobinkę już zna, to daje się głaskać, daje się nosić i wszystko, a w moim przypadku po prostu ucieka od razu, trzyma się ode mnie z daleka, więc jak to się mówi, psy i ogólnie zwierzęta wyczuwają dobrych i złych ludzi i to pewnie dlatego trzyma się ode mnie z daleka. No ale niestety, trochę mnie denerwuje, powiem szczerze, na ten moment. Potrafi przybiec rano do mojego pokoju, kiedy śpię i po prostu nagle zacząć szczekać bez powodu mi w twarz. Tylko dlatego chyba, że mama sobie poszła do pracy. Tak jest z nią związany, że po prostu na początek wariuje, jak tylko sobie pójdzie. No więc po prostu nie miałem jakby warunków na to, żeby nagrywać. Na szczęście teraz mama zabrała psiaka na działkę, więc jestem sam w domu.
No ale nadal powinienem już być w stanie nagrywać jakieś regularne materiały. Poza tym byłem jeszcze tak, szukałem pracy. No i w pewnym sensie znalazłem, w pewnym sensie nie. To była taka weekendowa praca bardzo, więc już jakby jeszcze jej nie zacząłem, a już powiedzmy z niej rezygnuję, ponieważ to miało być wynajmowanie rowerków wodnych koło naszego, jakby mamy zalew w okolicy. Miałbym po prostu je wynajmować, ale moja praca miałaby, jakby to powiedzieć, pracowałbym tylko i wyłącznie w weekendy i to w dni słoneczne, tak więc tak naprawdę niewiele bym zarobił. No i też nie wiadomo, czy będzie ładnie, czy też nie będzie ładnie, nie wiadomo, czy będę musiał pójść, czy nie. Jest to bardzo takie niepewne, tak więc raczej zrezygnuję z tej pracy. Na ten moment tam już zrobiłem sobie badania i teraz czekam na ich wyniki. Niestety podobno dopiero w kolejną środę je otrzymam. No i wtedy będę wiedzieć, czy będę mógł być przyjęty do pracy w pobliskim supermarkecie na wykładanie towarów zwykłe. Jeśli się uda, to będzie prześwietnie, ponieważ będę mógł w końcu odpracować długi, które mam u swoich rodziców. Nie zapomnijmy, że popsuła mi się w trakcie tego roku karta graficzna, no i musiałem pożyczyć pieniądze od rodziców na nową. Tak więc jestem winny 7 stów, więc muszę to odpracować. No, więc na ten moment po prostu byłem trochę zajęty, no wiadomo, życie jest ważniejsze niż kanał, ale teraz postaram się wrócić do tych materiałów. Chciałem przez te wakacje, nawet mimo że planuję pracować, zrobić trochę ambitniejsze materiały i po prostu zmusić się tymi ambitniejszymi, ojej, przepraszam za tę moją wymowę, ambitniejszymi materiałami do pracy nad sobą. Na przykład no, mam ten problem, że od długiego czasu nic tak naprawdę nie czytam, więc może po prostu zacząłbym jakąś serię materiałów związanych z książkami. Też mam problem ogólnie taki, że bardzo mało konsumuję ogólnie, powiedzmy, ambitniejszej fikcji, nazwijmy to. No nie oglądam żadnych filmów, żadnych seriali, nie czytam właśnie książek. Tak więc na pewno chciałem poglądać jakieś filmy i zrobić na ich temat materiały. Na przykład jakiś czas temu obejrzałem sobie film 12 Angry Men, czyli 12 gniewnych ludzi. Bardzo fajny amerykański film z roku 1957. Ambitny film, zdobywca przynajmniej jednego Oscara, nie pamiętam czy nie więcej ich dostał, ale generalnie polecam się z tym filmem zapoznać, bardzo ciekawy. No i chciałbym zrobić na jego temat właśnie jakiś materiał, na pewno.
No ale wiecie, muszę też ogarnąć, muszę się trochę zastanowić, jakie gry się pojawią na kanale. Wiem, że trzeba dokończyć Bioshocka, postaram się. Mam nawet chyba jeszcze 3 odcinki nagrane do przodu, tak więc postaram się wrzucić, może po prostu zrobię jakiś maraton i postaram się jak najszybciej tę serię skończyć. Mam już też dwa odcinki nagrane nowej serii z gry Banished. Jest to gra, w której to jest taki city builder, w którym budujemy miasto jakby wygnańców na nowej ziemi, tak, że po prostu tam w okolicy nie mamy żadnych innych miast, czy w guście. Z tym, co konkurujemy, to jest konkurujemy tam jakby, wiecie, z rzeczami jak głód, choroby, ciężki klimat i tego typu rzeczy. Bardzo fajna gierka. Już ją kiedyś pokazywałem na kanale w pojedynczym gameplayu. No i teraz chciałbym zrobić z niej serię, bo jednak przyjemnie mi się w nią gra ostatnio, a więc wydaje mi się, że powinna was ona zaciekawić. No i mówię, poza tym, poza Banished planuję no, skończyć Bioshocka, oczywiście Team Fortress jakiś powinien się pojawić. Miejmy nadzieję też, że powinien się pojawić również, powinna się pojawić wkrótce aktualizacja. Plotki mówią, że powinna się pojawić właśnie w lipcu, aczkolwiek to może być po prostu deadline, który Valve sobie wyznaczył. No jak wiadomo, z deadline'ami nie zawsze jest pewnie, może po prostu będą musieli ten deadline porzucić, no i jeszcze później dostaniemy tę aktualizację, no ale bądźmy szczerzy, ta aktualizacja jest już mocno opóźniona. No i podobno też nie ma być na temat Heavy'ego, co mnie w miarę denerwuje, bo Heavy potrzebuje aktualizacji. No ale trudno. Tak czy inaczej, dość się tutaj nagadałem. Dziękuję wam serdecznie za uwagę. No i postaram się, żebyśmy się już jutro usłyszeli. Pewnie w Banished, ale jeszcze się nad tym zastanowię. Komentujcie, subskrybujcie, lajkujcie, jeśli się podobało i do usłyszenia w kolejnych materiałach na kanale. Hej, hej!